W akcji Lato wzięło udział również Radio Kortowo. Radiowcy pracowali w zespołach pięcioosobowych. Ich program przeznaczony był dla tych wszystkich, którzy przebywali w tym czasie w Kortowie, a więc studentów, wczasowiczów, gości dożynkowych, a także mieszkańców Międzynarodowego Hotelu Studenckiego. W sierpniu radiowcy przygotowywali specjalny program dla gości dożynkowych. W swoich reporterskich wędrówkach zawsze byli tam, gdzie działo się coś ciekawego. Pod hasłem Studenci swemu miastu w przeddzień centralnych dożynek Olsztyn 78 na terenie budowy nowego stadionu oraz w Kortowie pracowało ponad 200 studentów ART, w tym cały sztab studenckiej akcji Lato. Czyn społeczny uświetnił swoją obecnością przewodniczący Zarządu Wojewódzkiego SZSP Tadeusz Dąbrowski. Ostatnim akordem studenckiego lata było szkolenie aktywu roku zerowego w Starych Jabłonkach. Na program złożyły się m.in. spotkania z przewodniczącym Zarządu Wojewódzkiego SZSP i Rady Uczelnianej SZSP, a także prorektorem do spraw dydaktyczno-wychowawczych profesorem doktorem habilitowanym Andrzejem Hopferem, który mówił o zadaniach stawianych nowoczesnemu procesowi dydaktyczno-wychowawczemu. W programie znalazło się również miejsce na omówienie roli studenckiego ruchu dziennikarskiego, działalności naukowej i kulturalnej. Wieczorem na dyskotece młodzi aktywiści, przyszły trzon grup działania, rad wydziałowych i uczelnianej organizacji mieli okazję nawiązać między sobą bliższe kontakty towarzyskie. Trzymiesięczny okres akcji Lato 78, mimo że nie do końca z jej sztabem, można zaliczyć do bardzo udanych.